Cześć, witajcie, z tej strony Oskara, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Ym, ym, dzisiaj mieliśmy iść do lasu, ale ustaliłem sobie tak, że dzisiaj przedstawię wam ym, mój regał mrówczy, y, a w następnym odcinku pójdziemy do lasu, bo prosiłem was, żebyście zostawili cztery łapki w górę, zostawiliście pięć, więc idziemy, yy, znaczy przedstawiam wam regał mrówczy i idziemy potem do lasu połapać coś, ale to jutro dopiero idziemy do tego lasu, więc muszę zrobić chwilowe cięcie, a ja tu przyniosę mój regał mrówczy, więc widzimy się zaraz. Tak oto wygląda to pudełko mrówcze, tak naprawdę nie regał mrówczy. Tutaj są wszystkie rzeczy, które u mnie są dla mrówek. I, albo też do obserwowania, na przykład jak ta lupa. Fajna lupa bardzo, o. Fajna lupa. Polecam wszystkim mrówczarzom, bo się przydaje. Ok, odstawiamy. Sztuczna roślinka, ona powinna być w akwaria do ryb. Ym, ale ym, po prostu pasuje do tego, ale jest trochę przyduża, jest, nie używam, ale używam tego sztucznego meszku, który też się bardzo dobrze spisuje. Fajna. Yy, penseta, taka <laughs> trochę dziwna, różowa, ale yy, przydaje się. Ma dwie strony, taka bardziej tutaj ostra, tutaj taka bardziej do chwytania czegoś, więc też polecam taką dwustronną, bo jakby była nieco dłuższa, to by była lepsza, ale niestety nie jest, więc odkładamy. Yy, tutaj są kamyczki yy, do ozdoby z nadmorza, fajne takie. I tutaj następny. Yy, no, odkładamy. Długa wykałaczka, ona się przyda, jak mi parę mrówek, parę mrówek mi ucieknie, to biorę ją na te patyczki i znowu do formikarium. Lub jak daję im robala, to nabijam tego robala i wsadzam spokojnie do formikarium. Dalej. Um, ogólnie to jest sztuczny robal i ja go um, używam jako takiej przynęty. Jak wiemy, mrówki są w żołędziach, co mam teraz tą kolonię. Mrówki są w żołędziach um, i w patykach, i jak łamiemy te patyki lub żołędzie, one są agresywne dla nas i nas gryzą. Więc możemy koło tego patyka położyć tego na, na ziemię tego patyka, potem położyć koło tego patyka tego robala i od czasu do czasu trzeba nim poruszać. I to jest ogólnie moja metoda. Yy, oni go potem gryzą. Tutaj widać, yy, tutaj widać ślady pogryzienia. O, tutaj.
Nie wyostrzy się. Ale uwierzcie, że są. No i polecam Wam. I ostatnia kartka, taki mój notesik. Bardziej taka kartka trochę. Tutaj mam gatunki mrówek. To mi się po, po prostu ten yy, przydaje czasami w, la, w lesie. Ale tego Wam nie będę czytał, już możecie to sobie znaleźć yy, na internecie. No, to by było... A nie, jeszcze Wam pokażę yy, dużo więcej, tylko muszę zrobić cięcie i wszystko przygotować. Ogólnie tutaj chowam probówki z mrówkami. Yy, tutaj jest mój taki regał dla mrówek. Yy, tutaj są te kamyczki, a te sobie zachowałem dla mnie. Yy, no i czekają, te kamyczki, co Wam pokazałem, czekają dopiero na yy, terrarium jakieś. Tutaj mamy formikaria. Wtedy już dobrze znacie te pustynne. Yy, poczekajcie chwilkę. O. Jak oglądaliście tamten odcinek, to wiecie, że ten listek o tu jest nowy. Fajny. To jest gniazdo. I tutaj to nowsze formikarium. No, też jest fajne, więc oto była tutaj, oto pokazałem Wam wszystkie rzeczy dla mrówek. Miodu Wam nie będę pokazywał, bo to jest w kuchni. I ogólnie mam nowy projekt. Jak zostawicie siedem, siedem łap w górę, to po, co zrobię z tego odcinek, jak nowe formikarium robię. Na razie nie będę zdradzać jakie, więc zostawcie siedem łapek w górę pod tym filmem. Jutro wpadnie film z lasu, a może pojutrze jak wbijecie, to będzie o tym formikarium. Więc, albo nie wiem, bo muszę też rzeczy przygotować do tego formikarium, więc no. Czyli, ale i tak jak wbijecie, to na pewno kiedyś się pojawi na tym kanale, więc trzymajcie się, cześć!